Elżbieta Kowalska stała przed bramą zamku Radomski, ściskając w dłoniach list polecający. Październikowy wiatr targał jej skromną sukienką, a serce biło tak głośno, że wydawało się słychać echo w kamiennych murach. Miała 22 lata i żadnego doświadczenia w służbie u szlachty, ale desperacja nie pozwalała jej na wybór. 3 miesiące wcześniej zmarł jej ojciec, zostawiając ją z chorą matką i długami, które przewyższały wszystko, co kiedykolwiek posiadali. Praca w zamku jako pokojówka była jedyną możliwością utrzymania rodziny. Majordomo, starszy mężczyzna o surowym wyrazie twarzy, przyjął ją chłodno, lecz potrzebowano rąk do pracy. Zamek Radomski górował nad okolicą od 3 stuleci, a jego obecny właściciel, Lord Aleksander Radomski, słynął z samotniczego trybu życia. Ludzie szeptali, że po śmierci żony 5 lat temu zamknął się w murach zamku i rzadko opuszczał swoje komnaty. Niektórzy mówili, że to żałoba, inni, że przeklęcie ciążące nad rodem. Elżbieta nie wierzyła w przesądy. Wierzyła w ciężką pracę i nadzieję na lepsze jutro. Kiedy przeszła przez masywne dębowe drzwi, poczuła, że jej życie właśnie się zmieniło na zawsze. Nie mogła wiedzieć, jak bardzo miała rację. Pierwsze dni w zamku upływały jej na poznawaniu labiryntu korytarzy i komnat. Inne służące ostrzegały ją przed południowym skrzydłem, gdzie mieszkał lord Aleksander. Nie chodź tam bez pozwolenia, szeptały. Lord nie znosi zakłóceń. Elżbieta słuchała i pracowała, próbując nie myśleć o tajemniczym właścicielu zamku, którego jeszcze nie widziała. Rozdział drugi. Pierwsze spotkanie trzeciego dnia. Elżbieta sprzątała bibliotekę, gdy usłyszała kroki na korytarzu. Szybko schowała się za wysoką półką z księgami, bojąc się, że to może być sam lord. Drzwi otworzyły się cicho, a do środka wszedł wysoki mężczyzna w ciemnej marynarce. Miał około 35 lat, ciemne włosy, lekko przysypane siwizną i blade, arystokratyczne rysy twarzy. Ale to jego oczy przykuły uwagę Elżbiety. Były to oczy pełne smutku, jakby nosiły ciężar całego świata. Poruszał się z gracją, lecz w jego postawie było coś zranionego, złamanego. Lord Aleksander podszedł do biurka i zatrzymał się, jakby wyczuł obecność kogoś obcego. Obrócił się powoli, a jego spojrzenie napotkało przerażone oczy Elżbiety. Przez długą chwilę stali w milczeniu, studiując się nawzajem. Kim jesteś? Zapytał w końcu. Jego głos był głęboki, lecz pozbawiony gniewu.
Elżbieta Kowalska, miłordzie, nowa pokojówka, przepraszam za wtargnięcie. Wyjąkała, nie wiedząc, czy klękać, czy uciekać. Lord przyglądał się jej z ciekawością, jakby po raz pierwszy od lat zobaczył kogoś, kto wzbudził jego zainteresowanie. Nie uciekaj, powiedział spokojnie. Skończ swoją pracę. Od tego dnia coś się zmieniło. Lord zaczął częściej pojawiać się w bibliotece, zawsze gdy Elżbieta tam sprzątała. Nie rozmawiali wiele, ale ona czuła jego spojrzenie na sobie. Czasem przyłapywała go na obserwowaniu jej przez okno, gdy pracowała w ogrodzie. W jego oczach dostrzegała coś więcej niż zwykłe zainteresowanie, jakby budziła się w nim część dawno uśpiona. Rozdział trzeci. Ziarno przyjaźni. Tydzień po pierwszym spotkaniu Elżbieta znalazła lorda Aleksandra w bibliotece, pochylonego nad starymi księgami. Wyglądał na zmęczonego, a na jego biurku stały puste kieliszki. Gdy podeszła, żeby posprzątać, zauważyła, że czyta wiersze o miłości i stracie. Czy znasz poezję, Elżbieto? Zapytał nagle, podnosząc wzrok. Była zaskoczona, że użył jej imienia. Trochę, miłordzie. Ojciec uczył mnie czytać. Był mądrym człowiekiem. Czy chciałabyś posłuchać? Przez następną godzinę Lord Aleksander czytał jej najpiękniejsze fragmenty z dzieł polskich poetów. Jego głos nabierał ciepła, gdy deklamował słowa o miłości, a Elżbieta słuchała, zafascynowana nie tylko poezją, ale człowiekiem, który ją czytał. Widziała, jak ożywiał się podczas czytania, jakby literatura była jedyną rzeczą, która jeszcze łączyła go z życiem. Moja żona, Izabela, też kochała poezję, powiedział cicho, zamykając księgę. To była pierwsza wzmianka o zmarłej, jaką usłyszała bezpośrednio od niego. Opowiedz mi o niej, odważyła się powiedzieć Elżbieta. Lord spojrzał na nią z zaskoczeniem. Przez długą chwilę milczał, a potem zaczął opowiadać o tym, jak poznał Izabelę na balu w Warszawie, jak była piękna i inteligentna, jak pokochał ją od pierwszego wejrzenia. O ich szczęśliwych latach małżeństwa i o tym, jak gruźlica zabrała ją po 5 latach wspólnego życia. Od jej śmierci nic nie ma sensu, zakończył. Zamek stał się grobowcem wspomnień. Elżbieta poczuła, jak serce ściska się jej z bólu dla tego samotnego człowieka. Nie wiedziała jeszcze, że jej współczucie to pierwszy krok na drodze do czegoś o wiele głębszego.
Rozdział czwarty. Rozkwitające uczucie. Codzienne spotkania w bibliotece stały się tradycją. Lord Aleksander zaczął czekać na Elżbietę, przygotowując nowe fragmenty do czytania. Czasem rozmawiał o swoich podróżach po Europie, o sztuce i filozofii. Elżbieta słuchała z zachwytem, zadawała inteligentne pytania, które zaskakiwały go swoją głębią. Stopniowo mury, które wzniósł wokół swojego serca, zaczęły pękać. Elżbieta nie była jak Izabela, nie miała jej wykształcenia czy towarzyskiego ogłady, ale miała coś innego: szczerość, ciepło i naturalną mądrość, która nie pochodziła z książek, lecz z życia. Pewnego deszczowego popołudnia lord wszedł do biblioteki przemoczony i drżący. Elżbieta, nie zastanawiając się, podeszła do niego z ręcznikiem i zaczęła osuszać mu włosy. Gdy zdała sobie sprawę z tego, co robi, zastygła w bezruchu. Ich twarze były tak blisko, że czuła jego oddech na swojej skórze. Elżbieto, szepnął, podnosząc rękę do jej policzka. W tej chwili oboje zdali sobie sprawę, że to, co między nimi powstało, przekroczyło granice zwykłej sympatii. Ale różnica stanów była przepaścią, której nie mogli przekroczyć. Lord cofnął rękę, a Elżbieta szybko się odsunęła. Przepraszam, miłordzie, wyszeptała i wybiegła z biblioteki. Tej nocy żadne z nich nie spało. Lord Aleksander po raz pierwszy od lat poczuł, że jego serce znów żyje, ale wiedział, że nie może pozwolić sobie na te uczucia. Elżbieta leżała w swojej małej izbie pod dachem, walcząc z własnymi emocjami i świadomością niemożności ich miłości. Rozdział piąty. Walka z uczuciem. Następne dni były torturą dla obojga. Elżbieta starała się unikać biblioteki, ale lord Aleksander zaczął pojawiać się w miejscach, gdzie pracowała. Jego spojrzenia były pełne tęsknoty, ale żadne z nich nie odważyło się przełamać milczenia. Inne służące zaczęły szeptać. Majordomo, pan Kowalski, dostrzegł niepokojące oznaki i wezwał Elżbietę do swojego gabinetu. Słyszę rzeczy, które mi się nie podobają, powiedział surowo. Lord to człowiek szlachetny, ale w żałobie. Nie pozwolę, żeby jakaś pokojówka wykorzystała jego chwilową słabość. Nic między nami nie zaszło, odpowiedziała Elżbieta z godnością. I tak pozostanie. Jutro zostaniesz przeniesiona do pracy w kuchni, z daleka od południowego skrzydła.
Ta decyzja była jak nóż w sercu. Elżbieta wiedziała, że to może być koniec ich spotkań, ale może też lepiej tak będzie. Może tak uda się im zapomnieć o niemożliwej miłości. Lord Aleksander dowiedział się o przeniesieniu następnego dnia. Jego gniew był straszny do oglądania. Po raz pierwszy od lat podniósł głos na służbę, zażądał przywrócenia Elżbiety do poprzednich obowiązków. Ale majordomo stał niewzruszenie przy swojej decyzji. To dla dobra nas wszystkich, miłordzie, zwłaszcza dla pańskiego. Lord wiedział, że ma rację, ale nie mógł pogodzić się z tym, że traci jedyną osobę, która od lat sprawiła, że poczuł się żywy. Tej nocy po raz pierwszy od śmierci żony płakał. Nie z żalu po Izabeli, ale z rozpaczy po Elżbiecie. Rozdział 6. Desperacka decyzja. Przez 3 tygodnie Lord Aleksander próbował wrócić do swojego dawnego życia w samotności, ale było to niemożliwe. Elżbieta zmieniła coś w nim na zawsze. Wieczorami wędrował po zamku jak duch, szukając jej obecności, ale ona unikała go konsekwentnie. Pewnego wieczoru nie wytrzymał. Zszedł do kuchni pod pretekstem rozmowy z kucharzem, ale jego oczy szukały tylko jednej osoby. Elżbieta stała przy zlewie, zmywając naczynia. Gdy go zobaczyła, jej ręce zadrżały, a talerz wyślizgnął się i rozbił o podłogę. Zostaw nas samych, rozkazał służbie, a jego głos nie znosił sprzeciwu. Kiedy zostali sami, długo stali w milczeniu. W końcu lord podszedł bliżej. Nie mogę tak żyć, powiedział cicho. Bez ciebie wszystko straciło sens po raz drugi. Miłordzie, to niemożliwe, szepnęła Elżbieta, ale jej głos drżał. Wiem, ale czy poczucie przyzwoitości jest warte całego życia w nieszczęściu? Podszedł do niej i wziął jej ręce w swoje. Były zimne i szorstkie od pracy, ale dla niego były najpiękniejsze na świecie. Ucieknijmy stąd, powiedział nagle. Pojedźmy do Paryża, do Londynu. Tam nikt nie będzie znał naszej przeszłości. Elżbieta patrzyła na niego z niedowierzaniem. A zamek? Twoje obowiązki? Zamek to tylko kamienie, obowiązki to tylko słowa. Ty jesteś prawdziwa. To była szalona propozycja, ale w jego oczach dostrzegła taką determinację, że przez chwilę uwierzyła, że to możliwe. Ale potem przypomniała sobie o chorej matce, o długach, o wszystkim, co trzymało ją w tym miejscu. Nie mogę, wyszeptała, wyrywając ręce.
Mam obowiązki, których nie mogę porzucić. I po raz drugi wybiegła, zostawiając go samego. Rozdział 7. Tajemnica przeszłości. Lord Aleksander nie poddawał się. Następnego dnia wezwał majordoma i polecił mu zebrać informacje o rodzinie Elżbiety. To, czego się dowiedział, wstrząsnęło nim do głębi. Ojciec Elżbiety, Jan Kowalski, nie był zwykłym chłopem, jak sądzono. Był nieślubnym synem hrabiego Potockiego, który został wydziedziczony po skandalu miłosnym z służącą. Mimo to otrzymał przyzwoite wykształcenie i pracował jako zarządca majątku, dopóki nie zmarł na suchoty. Matka Elżbiety chorowała na tę samą chorobę i potrzebowała drogiego leczenia. Długi, które ciążyły na rodzinie, pochodziły głównie z kosztów lekarzy i lekarstw. Lord zrozumiał, dlaczego Elżbieta nie mogła porzucić swojej rodziny, ale jednocześnie odkrył coś, co zmieniło wszystko. Elżbieta miała szlachecką krew. Może nie była prawnie uznana, ale pochodzenie dawało jej prawo do czegoś więcej niż służba. Tej samej nocy pojechał do miasta, żeby porozmawiać z matką Elżbiety. Zastał starszą kobietę, która mimo choroby zachowała resztki dawnej urody. Gdy powiedział jej o swoich uczuciach do córki, w jej oczach pojawiły się łzy. Wiedziałam, że to się stanie, szepnęła. Elżbieta ma serce zbyt wielkie, żeby długo pozostać obojętna na cudze cierpienie. Ale czy pan jest gotów na ofiary, jakich będzie wymagała ta miłość? Jakich ofiar? Elżbieta nigdy nie porzuci mnie w chorobie, a ja mogę żyć jeszcze miesiące albo lata. Czy jest pan gotów dzielić ją ze starą, chorą kobietą? Lord Aleksander nie wahał się ani chwili. Tak, odpowiedział. Jeśli to jedyny sposób, żeby być z nią, to przyjmę każdy warunek. Rozdział 8. Wielkie wyznanie. Uzbrojony w nową wiedzę. Lord Aleksander czekał na odpowiedni moment. Nadarzył się tydzień później, gdy Elżbieta pracowała sama w ogrodzie różanym. Był to ten sam ogród, w którym spacerował z Izabelą, ale teraz kojarzył mu się tylko z Elżbietą. Podszedł do niej cicho. Klęczała przy krzakach róż, obcinając zwiędłe kwiaty. Jej ruchy były pełne gracji, a październikowe słońce złociło jej jasne włosy. Elżbieto, powiedział cicho. Gdy się odwróciła, w jej oczach zobaczył to samo uczucie, które płonęło w jego sercu. Już nie próbowała tego ukrywać. Rozmawiam z twoją matką, powiedział, siadając obok niej na trawie. Elżbieta zbledła.
Co jej pan powiedział? Prawdę, że cię kocham i chcę się z tobą ożenić. Słowa zawisły w powietrzu jak błaganie. Elżbieta patrzyła na niego z niedowierzaniem. To niemożliwe, zaczęła, ale przerwał jej. Twój ojciec był szlachcicem, masz prawo do tego związku, a jeśli społeczeństwo nie zaakceptuje naszego małżeństwa, opuścimy ten kraj. A matka? Zaopiekujemy się nią razem. Sprowadzę najlepszych lekarzy z Wiednia. Będzie miała wszystko, czego potrzebuje. Elżbieta milczała długo, walcząc z własnymi uczuciami i poczuciem obowiązku. W końcu podniosła wzrok i w jej oczach lord zobaczył odpowiedź, na którą czekał. Ja też cię kocham, wyszeptała. Kocham cię od dnia, gdy pierwszy raz przeczytałeś mi wiersze. Pochylił się i pocałował ją delikatnie, jakby była z najdelikatniejszego porcelany. To był pierwszy pocałunek, który dał i otrzymał od śmierci Izabeli, ale nie czuł się jak zdrada, czuł się jak odrodzenie. Rozdział 9. Przygotowania do ślubu. Wieść o zaręczynach lorda Aleksandra z pokojówką rozeszła się po okolicy jak pożar. Reakcje były mieszane. Jedni mówili o romansie godnym poezji, inni o skandalu, który splamił honor rodu Radomskich. Lord nie przejmował się plotkami. Sprowadził najlepszego krawca z Krakowa, żeby uszyć Elżbiecie suknię ślubną, godną księżniczki. Zamówił u najsławniejszego jubilera pierścionek z diamentem, który błyszczał jak gwiazda. Przygotowywał wesele, o którym będzie mówić cała Polska. Ale nie wszystko szło gładko. Niektórzy krewni lorda grożyli, że go wydziedziczą. Biskup początkowo odmówił udzielenia ślubu, dopóki lord nie udowodnił szlacheckiego pochodzenia Elżbiety. Największym przeciwnikiem była ciotka lorda, hrabina Radomska, która przyjechała z Warszawy, żeby odwieść bratanka od głupiej decyzji. Aleksander, czy oszalałeś? Krzyczała podczas burzliwej rodzinnej narady. Ta dziewczyna to służąca. Ludzie będą się z nas śmiać. Ta dziewczyna ma więcej szlachectwa w małym palcu niż ty w całym ciele, odpowiedział lord spokojnie. I jest moją narzeczoną, więc mów o niej z szacunkiem. Elżbieta przeżywała to wszystko bardzo boleśnie. Czuła się odpowiedzialna za rodzinne konflikty i wielokrotnie proponowała lordowi rezygnację ze ślubu. Za każdym razem odpowiadał tym samym. Bez ciebie nie jestem nikim. Lepiej być wydziedziczonym z tobą niż bogaczem bez ciebie.
Jego determinacja była tak wielka, że w końcu nawet największe oponenci zaczęli się poddawać. A kiedy matka Elżbiety, wbrew wszelkim rokowaniom, zaczęła się poprawiać dzięki drogim lekarstwom, którymi ją lord okrył, wszyscy uznali to za znak z nieba. Rozdział 10. Dzień ślubu 11 listopada, w dzień świętego Marcina, odbył się ślub stulecia. Kościół w Radomsku był wypełniony do ostatniego miejsca. Przybyli przedstawiciele najlepszych rodzin z całej Polski, jedni z ciekawości, inni z prawdziwego wzruszenia. Elżbieta szła do ołtarza w sukni z białego atłasu ozdobionej perłami i koronkami. Na głowie miała diadem, który należał do babki lorda, a w ręku bukiet białych róż. Wyglądała jak prawdziwa księżniczka, ale zachowała naturalność, która zawsze ją charakteryzowała. Lord Aleksander czekał przy ołtarzu w galowym mundurze, który nosił jego ojciec. Gdy zobaczył Elżbietę idącą mu na spotkanie, łzy wzruszenia stanęły mu w oczach. Nigdy nie myślał, że będzie mógł ponownie doświadczyć takiego szczęścia. Ceremonia była przepiękna. Gdy wymieniali przysięgi, w kościele nie było słychać nawet szepta. Nawet najbardziej zagorzali przeciwnicy tego związku musieli przyznać, że młoda para promieniuje prawdziwą miłością. Czy chcesz, Aleksandrze, wziąć sobie Elżbietę za żonę? Zapytał biskup. Chcę, odpowiedział lord mocnym głosem. I obiecuję kochać ją i chronić do końca swoich dni. Gdy pocałował pannę młodą, w kościele rozległy się brawa. To był moment triumfu miłości nad konwenansami, serca nad rozumem. Wesele w zamku trwało 3 dni. Tańczono, śpiewano, ucztowano. Elżbieta, teraz już lordowa Elżbieta Radomska, poruszała się wśród gości z godnością prawdziwej arystokratki. Nikt już nie pamiętał, że kiedyś była pokojówką. Najważniejszy był jednak moment, gdy młoda para została sama. W komnacie pełnej róż i świec lord wziął żonę w ramiona i szepnął: teraz już nigdy nie będę sam. Rozdział 11. Nowe życie. Pierwszy rok małżeństwa był jak sen. Elżbieta szybko przyzwyczaiła się do roli pani zamku, choć nie zapomniała o swoim pochodzeniu. Traktowała służbę z szacunkiem i dobrocią, pamiętając, jak to jest być po drugiej stronie.
Lord Aleksander odżył w sposób, który zaskakiwał wszystkich. Znów interesował się sprawami majątku, podróżował, przyjmował gości. Zamek, który przez lata był grobowcem wspomnień, stał się domem pełnym życia i śmiechu. Matka Elżbiety przeniosła się do zamku i wbrew wszelkim przewidywaniom jej stan zdrowia bardzo się poprawił. Mówiła, że to szczęście córki działa na nią jak najlepsze lekarstwo. Na wiosnę następnego roku Elżbieta oznajmiła mężowi, że spodziewa się dziecka. Lord był tak szczęśliwy, że przez cały dzień chodził po zamku ze łzami w oczach. To miało być pierwsze dziecko, które przyszło na świat z miłości po latach samotności i żalu. Jeśli to będzie syn, nazwiemy go Jan na cześć twojego ojca, powiedział, głaszcząc brzuch żony. A jeśli córka? Izabela, odpowiedział bez wahania. Żeby moja pierwsza żona wiedziała, że zostanie pamiętana z miłością, ale że moje serce należy teraz całkowicie do ciebie. Elżbieta płakała ze szczęścia. Wiedziała, że nie jest łatwo żyć w cieniu wspomnienia o poprzedniej żonie, ale Aleksander potrafił sprawić, że czuła się jedyną kobietą w jego życiu. Jesienią urodziła się mała Izabela, piękna dziewczynka o ciemnych włosach ojca i niebieskich oczach matki. Lord trzymał córkę w ramionach i płakał z radości. Po raz pierwszy w życiu był ojcem, a jego serce pękało z miłości. Rozdział 12. Epilog. Miłość zwycięża wszystko. 5 lat później Zamek Radomski był znany w całej Polsce jako miejsce, gdzie panuje wyjątkowe szczęście. Lordowa Elżbieta stała się jedną z najbardziej szanowanych dam w społeczności, znaną z dobroczynności i mądrości. Para doczekała się jeszcze dwóch dzieci, Jana i małej Anny. Dom był pełen dziecięcego śmiechu, a lord Aleksander nie mógł być szczęśliwszy. Często mówił przyjaciołom, że dopiero teraz rozumie, czym jest prawdziwe szczęście. Elżbieta, siedząc w tej samej bibliotece, gdzie po raz pierwszy usłyszała męża czytającego poezję, obserwowała go bawiącego się z dziećmi. Nie mogła uwierzyć, że to wszystko zaczęło się od desperackiej decyzji o przyjęciu pracy w zamku. O czym myślisz? Zapytał Aleksander, podchodząc do niej i całując w czoło. O tym, jak życie potrafi nas zaskoczyć, odpowiedziała. Kto by pomyślał, że pokojówka zostanie panią zamku? Nie zostałaś panią zamku, powiedział poważnie. Zostałaś panią mojego serca, a to o wiele więcej. Tego wieczora, gdy dzieci już spały, spacerowali po ogrodzie różanym, trzymając się za ręce. Gwiazdy świeciły nad nimi jak błogosławieństwo, a w powietrzu unosił się zapach jesiennych róż.
Żałujesz czasem? Zapytała Elżbieta. Czego? Że porzuciłeś swój spokój dla takiej miłości? Lord zatrzymał się i wziął twarz żony w swoje dłonie. Spokój to była śmierć, Elżbieto. Ty dałaś mi życie. Nigdy nie będę żałował ani jednego dnia z tobą. I tak kończy się historia miłości, która narodziła się w starym zamku między lordem pogrążonym w żałobie a dziewczyną, która przyszła tam tylko zarobić na chleb. Historia, która dowodzi, że prawdziwa miłość nie zna granic społecznych ani pochodzenia. Zna tylko serce, które potrafi kochać bez granic.